Pokój z tobą, Altairze.
Mam to, czego ci trzeba!
Ludzie, nie musicie szukać dalej!
Jestem tego pewien! Spójrz!
Mam wszystko, czego można potrzebować!
Zobacz, czy nie mam racji!
Błagam, panie, umieram z głodu. Potrzebuję paru groszy na jedzenie.
Bądźcie czujni, przyjaciele!
Gdzie jesteś?
Szejtan kryje się wszędzie!
Wiem, że gdzieś tu jesteś!
Obserwując i czekając, zawsze gotów nas kusić. Wytrwajcie, bądźcie silni jak Salahadin i stańcie
Chodźcie, chodźcie wszyscy! Mam wiele do sprzedania!
Nie mógłbyś bardziej...
się.
Przysięgam, nigdzie nie znajdziesz lepszych rzeczy.
Po co on tu?
Altairze!
Kto wie, co skrywa przyszłość?
Zrób tak jeszcze raz, a wezmę straż.
Jesteś moim przyjacielem? Nie, to nie zaczepiaj mnie. Co? Czego chcesz? Zadarłeś z niewłaściwym człowiekiem.
Jak śmiesz!
Nie mam ci nic do powiedzenia.
Jeśli straż nie zamierza nic zrobić, to my musimy.
Ciekawe, co on zamierza.
Altair!
Witaj! Mam wszystko, czego mógłbyś w życiu zapragnąć! Tak, chodź, chodź! Pokażę ci wszystko, co mam.
Niewierny, tu umrzesz!
Mordercą! Popełniłeś mordercą!
Już nie żyjesz! Ja!
Boże, ratuj!
Dostałem!
Litości, proszę! Drogi!
Ha! Ja! Ja! Ja!
Nie zrobisz tego! Nie możesz po prostu kogoś zabić! Dziękuję, bracie.
Słuchajcie, obywatele! Jeśli macie dość byle jakich towarów, chodźcie zobaczyć moje!
Nie rozumiem, co on próbuje osiągnąć.
Jesteś mądry i dlatego przychodzisz do mnie. Doskonale.
Proszę! To boli! Bóg jest z nami!
Hej!
Starczy.
Błagam, wyglądasz znajomo!
Żyty!
Ochrabanłazi.
To koniec twego życia!
Już nie żyjesz! Ja! Ja! Ha! Ma! Ja! Ma! Ja!
Dziękuję ci, chłopcze.
Na wolności jest morderca.
To tchórz!
Kime boyun eğmek istiyorsun? Zabrać go ode mnie! Kaybetmeyin onu! Kime boyun eğmek istiyorsun?
سوف تموت هنا.
Precz!
Ktoś zostanie
Koniec twego życia!
Jesteś mój! Precz!
To nie ma wyjścia. Jest skończony.
Pomocy! Straż! Ratunku! Zostaw mnie w spokoju!
Drogi, precz!
Odejdź!
Przestań uciekać!
Idź dalej, przyjacielu!
Nie zdołasz uciec!
Sytuacja jest pod kontrolą. Zatrzymamy ich! Nigdy nie uciekniesz!